Widać na rynku, w którym kierunku zmierzają trendy, nie tylko w Polsce, zarówno w całej Europie i na świecie. Idzie to wszystko w kierunku ekologii. Nasz proszek właśnie taki jest, jest ekologiczny, dodatkowo jest biobójczy, czyli mamy połączenie ekologii z dezynfekcją, czego na rynku w tej chwili nie ma. Jesteśmy pierwszą firmą, która wprowadza tego typu produkty. Twarzą marki, ambasadorem i twórcą, można powiedzieć, marki jest pan Zygmunt Chajzer, który odpowiada własnym wizerunkiem za ten produkt, potwierdził jakość, podpisuje się pod tym. Produkujemy to w fabryce polskiej. Fabryka jest też proekologiczna, posiada własną bazę fotowoltaiczną, bardzo dba o ścieki, czyli wszystko to, co wypływa z fabryki, to są zwykłe ścieki takie, jak mamy z gospodarstwa domowego. Nie ma tam w ogóle przemysłowych ścieków, bo jest własna oczyszczalnia ścieków wewnątrz fabryki. Także proszek jest ekologiczny od samego początku, bo to ważne, żeby proszek był ekologiczny na półce, ale również, żeby był produkowany w sposób ekologiczny. Także tutaj jest to w ten sposób zrobione i idealnie pasuje do trendów. Klienci byli zachwyceni, większość mówi, że jest to idealny moment. Jeszcze 2 lata temu nie byłoby takiego odzewu, jak jest dzisiaj na ten proszek. No i co ważne, też jest skuteczny, także nie tylko mówimy, że jest eko, ale też jest skuteczny i cenowo będzie plasował się na półce z normalnymi proszkami, nie będzie o 40-50% droższy, tak jak to ma miejsce w tej chwili, bo produkty eko kojarzą się często z bardzo wysoką ceną. Nasz proszek będzie idealnie pasował do normalnej, zwykłej, tradycyjnej półki z proszkami i żelami do prania. W lipcu produkt będzie dostępny, uruchamiamy produkcję natychmiast po Państwa kongresie, ponieważ zainteresowanie jest ogromne. Większość spotkań, które odbyliśmy, skończyły się bardzo pozytywnie, oddźwięk jest bardzo pozytywny, klienci uważają, że takiego produktu brakuje, idealnie uzupełniamy półkę, także naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni.